Jeżeli tak bardzo ci się spieszy na tą wojenkę, panie prezydencie, panie premierze, panie Kaczyński, to weźcie po kałachu i idźcie. Przejeżdżał chłop ciężarówką, wyrzucił peta przez okno i stało się. No tak mniej więcej przedstawiają sytuację na moście krymskim media w Polsce, twierdząc, że ogień się pojawił i zapalił się most i od tego zapalenia się zawalił. To przypomina trochę inną sytuację. Tam też się dwa budynki zapaliły i nagle się zawaliły tak same z siebie. Most Krymski jest nieprzejezdny, uszkodzony, a tutaj macie informacje czy dezinformacje, wideo z tego zajścia całego i ponoć są to zdjęcia z momentu tego wyrzucenia tego peta przez okno ciężarówki. A tam dalej będzie widać szkody, jakie powstały po tym wyrzuceniu pecika przez okno. Wypadałoby teraz skomentować wypowiedź pana Dudy w połączeniu z wypowiedzią pana Zełenskiego na temat tych atomowych sytuacji, które tutaj nam proponują. Pan Zełenski wystosował apel do świata zachodniego czy do NATO o to, żeby ostrzelać z pocisków atomowych te atomowe wyrzutnie na terenie Rosji. No i to, gdyby to powiedziało dziecko z podstawówki, to ja bym może to jakoś tam po prostu pominął milczeniem. Natomiast tutaj wypowiada się głowa państwa, które jeszcze tam jakiś czas temu aspirowało do tego, żeby zostało przyjęte do NATO w jakimś trybie awaryjnym, czy przyspieszonym, czy coś takiego.
No to właśnie widać tutaj, znaczy możliwe, że to znajomość działania tych wszystkich systemów antyrakietowych tutaj nie ma znaczenia, ale a może właśnie ma znaczenie, bo ten system działa tak, że dobrze by rakiety ze Stanów nie wystartowały, czy tam z tych innych wyrzutni na terenie Europy, a już na te kraje poleciałyby rakiety z Rosji. Co oczywiście skutkowałoby tym, że nie wiadomo właściwie, co by się wydarzyło i jak wyglądałaby Ziemia po takiej akcji. Sam pomysł pana Zełenskiego to myślę, że i to, że wypowiada on publicznie takie zdania, no myślę, że świadczy o poziomie zarządzania tym państwem. No ale nie lepiej jest u nas, nie lepiej jest u nas, bo pan Duda wymyślił, że on będzie uczestniczył w programie, znaczy on, nie on jako on, tylko on nas wciągnie, Polskę wciągnie w taką inicjatywę, która się nazywa nuclear sharing. Polega to na tym, że NATO instaluje na terenie jakiegoś państwa głowice atomowe. W tym programie mogą uczestniczyć tylko taktyczne głowice atomowe, czyli takie o mniejszym ładunku, mniejszym poziomie rażenia. Ale tam w tym programie mamy taki zapis, że te głowice są własnością NATO, ale ich użycie jest możliwe tylko po zaakceptowaniu przez Stany Zjednoczone. A sprowadza się to do tego, że guzik atomowy znajduje się w Stanach Zjednoczonych, a Polska dałaby ewentualnie terytorium do rozmieszczenia tychże rakiet. Także gdybyśmy chcieli użyć tych pocisków, musielibyśmy prosić o zgodę Stany Zjednoczone. Natomiast jeżeli oni by chcieli użyć tych głowic, no to oni mogliby sobie po prostu nacisnąć guzik tylko.
I tutaj już jesteśmy amerykańskim lotniskowcem, a bylibyśmy teraz lotniskowcem atomowym. No, jest awans, jest awans. Czemu jesteśmy lotniskowcem? No, tutaj Amerykanie czują się jak u siebie w domu. Podobnież tam Jeffrey Sachs ostatnio mówił, że z Polski wyleciały śmigłowce, które gdzieś tam krążyły w okolicach miejsca, gdzie wysadzono rurociąg Nord Stream. Nie powiedział, czyje to były śmigłowce. W Ameryce, jak się okazało, nic nie wiedzą, że pan Duda z nimi rozmawiał na temat tego projektu nuclear sharing w Polsce. Pan rzecznik Departamentu Stanu USA Vedant Patel powiedział, że nie jesteśmy świadomi, że została ona podniesiona, czyli chodzi o ten udział w tym. Oni nie wiedzą, że w ogóle jakaś taka kwestia się pojawiła. Więc pan Duda prawdopodobnie wyssał sobie to z brudnego palca u nogi. Ale to, że w polskiej przestrzeni publicznej pojawiają się takie pomysły, bo jeszcze chyba wcześniej Kaczyński, ten Kaczyński coś tam ubolewał, że Polska nie ma broni atomowej, że tam sobie zdaje sprawę z tego, że to jest trudna sprawa i tak dalej, ale jemu by się taka bomba przydała. Bo może tutaj zachodzi taka sytuacja, że ci państwo, panowie w ogóle chyba nie wiedzą, po co oni tam zostali powołani na te swoje stanowiska i być może mają błędne wyobrażenie o tym, co Polakom jest potrzebne. Bo mnie się wydaje, że takiemu szaremu, zwykłemu mieszkańcowi Polski to ta broń atomowa do niczego nie jest potrzebna i z nią tylko same kłopoty by były. A co Polakom jest potrzebne i w jakim celu tych ludzi tam postawili na tych stołkach, na tych stanowiskach? No, wydaje mi się to proste, ale zdaje się, że tam oni tego jakoś nie potrafią zrozumieć. Że oni tam stoją w celu umożliwienia Polakom budowania dobrobytu. I nie wojna, nie jakieś tam nie wiadomo jakie historie związane z mocarstwowością Polski i tak dalej, i tak dalej, podbijaniem krajów sąsiednich, tylko oni tam zostali powołani do tego, żeby umożliwić Polakom robienie tutaj dobrobytu. Polacy chcą żyć w dobrobycie, a nie posiadać broń nuklearną. Po co nam to jest potrzebne? Polacy potrzebują taniego gazu, taniego prądu, taniej energii, taniego węgla. Potrzebują jechać na wakacje, potrzebują posłać dzieci do fajnej szkoły, potrzebują iść do lekarza. To są rzeczy, które Polakom są potrzebne, a nie jakieś czołgi, bomby i inne tego typu historie. Wróćmy jeszcze do Ukrainy na chwilę, bo pan Zełenski tak pokłada nadzieję w tych sojuszach z Anglosasami, ale zdaje mi się, że on tak dokładnie tej historii jednak nie przestudiował. Być może Ukraina ma jakieś inne, lepsze doświadczenia z tej współpracy z Anglosasami, natomiast przykład Polski z 1939 roku pokazuje nam tutaj dobitnie, jak te sojusze i te wszystkie gwarancje zachodnie mogą się skończyć. Także tutaj pana Zełenskiego bym przestrzegał mniej białego proszku, a więcej myślenia o swoim kraju w takich kategoriach. Tu warto przypomnieć jeszcze to, co powiedziałem w jakimś tam poprzednim materiale na temat traktatu NATO. W tym traktacie jest zapisane, że NATO zostało stworzone po to, żeby zaprowadzać dobrobyt i stabilizację na obszarze północnoatlantyckim. A co to jest obszar północnoatlantycki, to musicie sobie wykoncypować, bo to akurat w tym traktacie nie jest powiedziane. I odsyłam Was do tego materiału, jak ktoś jest zainteresowany.
Także nasze uczestnictwo w NATO dla nas może się skończyć tym, że powstanie tutaj pas spalonej ziemi, bo po prostu będziemy robić za jakiegoś pionka tam na szachownicy do przestawiania go w różne tryby. I tak jak w tej chwili Ukraina jest manewrowana do prowadzenia wojny, tak za chwilę może się okazać, że Polska zostanie wmanewrowana w wojnę z Rosją. Co oczywiście już słychać w różnych mediach i przekaz jest taki, że absolutnie powinniśmy do tej wojny dążyć. No, ja nie wiem, czy tu na tym obszarze w ogóle się zapomniało o tym, co właściwie do nas rozmawiają. W kraju, który właściwie poniósł takie straty na wszelkich polach podczas II wojny światowej. I ona się skończyła jakieś tam, powiedzmy, 80 lat temu. I po 80 latach my chcemy do kolejnej wojny i kolejny raz chcemy, żeby tutaj zaorali nam krainę, zamiast dążyć do dobrobytu, to my się pozbędziemy teraz jakiejś tam części ludności, a teraz to już nie będzie takich żartów, że tam będą do nas z pepeszy walili, tylko po prostu jak pierdykną atomówką, to zginie parę dziesiąt albo paręset tysięcy ludzi od razu. A jak pierdykną w duże miasto, to może i parę milionów. Taktyka prowadzenia wojen troszeczkę ewoluowała od tamtej pory, a ta cała eskalacja konfliktu między Zachodem a Rosją no, nie wróży niczego dobrego dla nas. Wszyscy ci ludzie, którzy najbardziej krzyczą na temat tego wejścia do wojny i tam jeszcze więcej broni, jeszcze więcej tego, oni wszyscy są bezpieczni. Oni siedzą w zaciszu swoich gabinetów i wymyślają, jak tu zrobić, żeby te społeczeństwa Ukrainy, Polski, pewnie jeszcze innych krajów, tych nadbałtyckich, Wcisnąć w tą wojenną machinę, w tą wyżymaczkę. I to jest nawiązanie do piosenki Rogera Watersa. O tej piosence już wcześniej mówił Łukasz Warzecha w swoim tekście w Do Rzeczy. Ja już miałem wcześniej o niej mówić, ale chciałem przygotować taki materiał na temat w ogóle Watersa i jego działalności, a także innych spraw związanych z odwołaniem tego koncertu w Krakowie, więc ten materiał jeszcze musi poczekać. Ale dlaczego nawiązuję do tej piosenki? Ponieważ ona właśnie dobrze przedstawia temat, gdy prowadzi się wojnę samemu będąc poza jej zasięgiem. To jest właśnie ta odwaga tych ludzi, którzy będą wysyłać zwykłych ludzi na śmierć, samemu będąc poza zasięgiem. I tu może taki postulat warto by było wysunąć, że jeżeli tak bardzo ci się spieszy na tą wojenkę, panie prezydencie, panie premierze, panie Kaczyński, to weźcie po kałachu i idźcie. Idźcie. I tam będziecie mogli sobie realizować własne marzenia, a nie wciągajcie nas w tą wojnę. Zwykłemu Polakowi ta wojna do niczego nie jest potrzebna. Nikt nie chce umierać za amerykańskie interesy. Jak wy macie taką ochotę, to nikt wam nie broni. A wręcz przeciwnie. Znalazłbym mnóstwo ludzi, którzy was do tego zachęcą. Bierzcie po kałachu i idźcie. I to by było może na tyle. Do zobaczenia następnym razem. A i dziękuję naszej patronce jedynej za wpłatę. Dziękuję, pani Mario.